Ten plutyczki dom, podobnie jak i ta plutyczka posesja, jest już znana szerszej publiczności z ekranów telewizorów oraz osobiście. Kolejny weekend zbliża się wielkimi krokami, a co za tym idzie? Kolejna premiera odcinka Rolników Podlasie, w którym czekają nas odwiedziny na gospodarstwie Andrzeja i Gienka, którzy to jak większość mężczyzn mają wiele innych, ciekawszych i bardziej zajmujących zajęć niż sprzątanie. Jednak kto inny zrobi porządki w domu, jak nie oni? A żeby tradycja ostatnich odcinków była zachowana, z pomocą pospieszy Sławek Jastrząb, pomocna dłoń gospodarzy. Przeniesiemy się również do Bronowa, gdzie Agnieszka wraz z Jarkiem będą mieli pełne ręce pracy przy belowaniu siana. I jak to powiedział gospodarz, jak mamy siano, to nie śpimy, nie jemy, tylko belujemy. Czyli można powiedzieć, że poczucie humoru jest na znanym nam dobrym poziomie. A co jeszcze czeka nas w odcinku? Tego dowiemy się w premierowym dwudziestym siódmym odcinku trzeciego sezonu. Także zapraszamy niedziela dwudziesta Focus T V.